Projekt Omnibus ma na celu analizę finansów i analizę prawną wspólnot i spółdzielni w całej Polsce. Daj lajka i subskrybuj ten kanał i za darmo weź udział w projekcie. Przeanalizujemy za pomocą modeli sztucznej inteligencji regulaminy i finanse Twojej wspólnoty mieszkaniowej lub spółdzielni. Trzy osoby, które napiszą w komentarzu najdłuższe uzasadnienie, dlaczego ich dokumenty warto przeanalizować, opiszą swoje spostrzeżenia, otrzymają za darmo pakiet analiz finansów, aktów prawnych uchwał, sprawozdań swojej wspólnoty lub spółdzielni z wnioskami, zaleceniami i gotowymi rozwiązaniami. Ilość dokumentów nie jest istotna, modele sztucznej inteligencji przeanalizują wszystko, nasz robot Omnibus wie wszystko. Napisz jak najdłuższą wypowiedź, opisz wszystko, co zauważyłeś, robot Omnibus wyciągnie wnioski, da zalecenia pokontrolne i plan akcji na przyszłość. Wszystko w dokumencie i prezentacji multimedialnej dla Twoich sąsiadów. Nie wydasz na to ani złotówki. Wiem, że już zostałeś okradziony przez nieuczciwy zarząd wspólnoty lub spółdzielni mieszkaniowej. Daj lajka, subskrybuj i napisz komentarz, długi i obszerny, a Omnibus pomoże Tobie i Twojej społeczności. Czekam na Wasze komentarze pod tym materiałem. Wasz robot Omnibus melduje się gotowy do służby.